Przemówienie do Rady Naukowej Episkopatu. Znów żarty.
W tym gronie co mi wypada powiedzieć? Nie mogę powiedzieć, że się muszę uważać za waszego starszego kolegę. Bo jeszcze jak się tak rozglądnę dobrze tutaj po tym towarzystwie, to może nawet któryś z obecnych tutaj mógł mi jeszcze postawić w przeszłości pałę. A w każdym razie jest na sali obecny jeden świadek mojej habilitacji, to niewątpliwe. Nie tylko świadek, ale i recenzent, pan profesor Świeżawski. No, jeżeli chodzi o Katolicki Uniwersytet Lubelski, to wszyscy wiedzą, jak to tam było, jak tam ze mnie formalnego teologa zrobili materialnego filozofa, ale nie materialistycznego. Zresztą nie mieli za co. Nie mieli znowu tak dużo pieniędzy, żeby ze mnie zrobić bardzo materialistycznego filozofa. Musieli się zatrzymać na takim czysto materialnym i w końcu formalnym też. To tak dla rozweselenia i przypomnienia naszych wielu spotkań w różnych układach, w różnych okolicznościach. Powiedziałbym częściej nieformalnych niż formalnych. Myślę natomiast, że prawie zawsze bardzo merytorycznych. Niewątpliwie, że jestem tutaj w środowisku, z którym najbliżej byłem związany w czasie mojego bądź co bądź ponad 30-letniego kapłaństwa i 20-letniego biskupstwa w Polsce. I które także szczególnie było bliskie mojemu sercu. I dlatego też przemawiając tutaj muszę bardzo uważać, mówić sobie stale milcz serce, bo mówisz do profesorów, a to są ludzie bez serca.